Proszę. Andrzej na lotnisku. Poznał właśnie jakichś randomowych ludzi i sprzedaje im aquapark. Tak nam się przytrafiło, że byliśmy w 2024 roku z kamerą na Olimpiadzie w Paryżu. I to świetny moment, żeby porozmawiać o tym właśnie, jaki wpływ Olimpiada miała na projektowanie basenów i na pływanie. Paweł Kobierzewski,
Andrzej Truszczyński.
Prowadząc architekturę, zostańcie z nami. Zanim zaczniemy, pamiętacie o subskrypcji. Jeżeli nie, no to zróbcie to teraz, nakarmicie głodny algorytm, dzwoneczek też będzie bardzo fajnie. No i jeszcze na wstępie troszeczkę partyzancko, bo zapomnieliśmy jak zwykle, pakując się w locie na lot, zapomnieliśmy jednego kabelka i mam nadzieję, że dźwięk dobrze wyjdzie. Jeżeli coś jest nie tak, to wybaczcie. No i teraz przechodząc już płynnie do naszego tematu, bo to jest, myślę, dosyć ciekawe, ponieważ okazało się, że Andrzej, tak wyszło, zrobił doktorat z tego, co jest mu bliskie w architekturze, czyli z tematyki basenowej, akwaparkowej i wyszło tutaj parę ciekawych rzeczy. Andrzeju, w takim razie, czy to młoda rzecz, jeżeli chodzi o baseny, czy w architekturze, czy może jest to coś, co sięga już jest z ludzkością od dłuższego czasu? Jak to wygląda?
No generalnie baseny są prehistoryczne, bo pierwszy basen, czyli Mohenjo-Daro w Pakistanie powstał 2,5 tysiąca lat przed narodzeniem Chrystusa. Czyli już dosyć wiekowy. Niestety ludzkość w pewnym momencie w wyniku inwazji Gotów, Wizygotów zostało całe Imperium Rzymskie zniszczone i ta wiedza praktycznie została znikoma. Bardzo mało było basenów i tak stopniowo zanikał proces mycia się. Wręcz wszelkiego rodzaju choroby typu dżuma, kiła, mogiła spowodowały, że pojawiły się spiskowe teorie, które stwierdzały, że częste mycie skraca życie. To spowodowało, że ludzie przestali się myć i w ogóle mycie było bardzo passé. No, w tym momencie przez wiele, wiele lat, zwłaszcza w erze nowożytnej, mycie się, baseny przestały wręcz istnieć. No i w pewnym momencie królowa Anna Stuart postanowiła, że trzeba to zmienić i rozpoczęła kąpiele, na nowo je odkryła. Zaczęła ludziom mówić, że w sumie kąpanie się jest fajne i jednak choroby można w ten sposób usunąć. No i tak stopniowo, to był rok 1750 mniej więcej. No i tak przez wiele lat coś tam kombinowano. W 1830 rozpoczęto już takie budowę kompleksów zdrowotnych typu Brighton, gdzie ci królowie sobie tam przypływali i trochę się myli. Ale to jeszcze nie było zbyt popularne. Ludzie coś tam o rzekach też średnio kąpali się, bo tam sam syf był, to były w zasadzie ścieki, więc nie korzystano z tego również. Natomiast niesamowitym sytuacją i takim napędem, motorem napędowym była Olimpiada właśnie, bo po raz pierwszy w czasach nowożytnych w 1896 roku ludzie znowu się zebrali razem, stwierdzono, że fajnie jest międzynarodowo rywalizować ze sobą, no i trzeba było też zrobić dyscyplinę pływania, bo to w sumie fajna rzecz, ale wtedy nie znano w zasadzie kwestii basenowej, jakie mają być dystanse, więc po prostu pływano w jeziorach. No i dwie olimpiady później, czyli w 1908 roku w Londynie, po raz pierwszy zbudowano pierwszy basen, gdzie uregulowano pewne kwestie. Powstała FINA, która ustaliła dystans 100 metrów.
Fina, czyli co?
Federacja Pływacka, w sumie nie znam skrótu, to będzie tutaj się wyświetlało gdzieś pod spodem, ale ta federacja, która do dzisiaj trwa, powstała właśnie w 1908 roku, wtedy olimpiada była w Londynie, no i ustalono w ogóle system metryczny, co dziwne, że to będzie 100 metrów i tak powstały pierwsze baseny sportowe. No te 100 metrów to było dosyć dużo, więc w 1924 roku postanowiono, że w Paryżu, czyli tutaj właśnie gdzie jesteśmy, że ten dystans olimpijski to będzie 50 metrów i szerokość tego basenu będzie wynosić 25 metrów. No i to się zbiegło w czasie, kiedy społeczności lokalne, czyli różne narody zaczęły czuć pewną potrzebę odmienności i ten duch rywalizacji, właśnie ten duch olimpijski sprawił, że teraz praktycznie w każdym mieście mamy baseny sportowe i właśnie w tych latach 1924-1939 rozpoczęła się masowa budowa obiektów sportowych, czyli basenów odkrytych, a potem ktoś stwierdził, że w sumie w Europie zimno jest i trzeba zbudować baseny kryte. No i tak w Zabrzu, w swoim Zabrzu.
Tak, właśnie w moim rodzinnym Zabrzu. No, były dwa obiekty basenowe. Jeden do dzisiaj funkcjonujący, czyli pływalnia miejska na Placu Krakowskim. Bardzo ciekawy obiekt architektonicznie, ponieważ bardzo współczesny tak naprawdę, mimo że wybudowany w 1929 roku został oddany do użytkowania.
29.
No, jak się tam chodzi, to można naprawdę podpatrzeć. Przede wszystkim miał super system filtracji, który do dzisiaj tam może nie w tej samej formie funkcjonuje, ale miał zbiorniki przelewowe, filtry i tak dalej. Bardzo ciekawe doświetlenie z góry, gdzie właśnie taki dwuwarstwowy świetlik szklany doświetla.
Coś jak tu?
Coś jak tu, ale no, ciekawie te wnętrze wygląda. Oczywiście modernistyczna bryła. Do tego bardzo specyficzny system szatni, czyli system taki, gdzie przechodzimy, nasza szatnia, w której się przebieramy zarazem naszą szafką i wchodzi się tam na godziny i zmienia się po prostu raz z prawej na lewą stronę, więc no dosyć ciekawie. To i drugi basen, który powstał wraz z takim, dzisiaj się to nazywa kwartą sztuki w Zabrzu, przy hucie, gdzie powstawały różnego rodzaju funkcje dla pracowników huty. Był również taki basen, który jeszcze w latach 90. funkcjonował. Dzisiaj jest tam bardzo klimatyczna knajpka, więc jak ktoś jest w Zabrzu, to tam Do impresji może sobie podejść na kawkę, naprawdę bardzo fajna. No więc to są takie, widać jak już w tamtych czasach bardzo szybko musieli wymyśleć, jak się takie baseny buduje i wymyśleć podstawy, coś co w sumie do dziś dzień funkcjonuje, oczywiście przy wykorzystaniu nowych technologii. Jak już jesteśmy przy nowych technologiach, to też trzeba powiedzieć, że tutaj też jest pewien powiedzmy powrót do korzeni, do tego, że baseny dzisiaj też już inaczej się robi na tą olimpiadę. To nie jest tak, że buduje się kompletny obiekt i on sobie potem stoi, tylko jak to wygląda dzisiaj, tak, jak to wygląda dzisiaj, Andrzeju?
I niszczeje, tak jak w Atenach. No dzisiaj właśnie w przeciwieństwie do Aten, gdzie to wszystko zniszczone jest i takie no, nieciekawe, bo nikt z tego nie korzysta. W tej chwili był w sensie przez wiele lat, na przykład w Londynie pojawił się taki trend, żeby w ogóle ten budynek, który musi pomieścić olbrzymią ilość ludzi, tutaj projekt Zaha Hadid był w ten sposób zrobiony, że te olbrzymie trybuny potem były przycinane, czyli zostały demontowane. A dzisiaj jest taki trend, że w ogóle cały obiekt nie buduje się na potrzeby właśnie olimpiady, tylko w istniejącym obiekcie, w jakiejś hali sportowej, po prostu buduje się basen skręcany, który jest realizowany tylko na potrzeby tej imprezy. Także normalnie jest to jakaś inna funkcja i dokłada się po prostu tutaj funkcję basenową.
No, że nawet w takim naszym Spodku w Katowicach czy w innej hali sportowej można by było spokojnie wstawić właśnie taki basen i przerobić go na arenę olimpijską. To tak a propos naszych nawet dywagacji, że Polska też może kiedyś doczeka się organizacji tego typu imprezy, bo byliśmy, słuchajcie, na tego typu, byliśmy w Splicie 2 lata temu, gdzie byliśmy na Mistrzostwach Europy w waterpolo, natomiast powiem, że Olimpiada, poziom emocji, poziom całej tej oprawy i możliwość zobaczenia najlepszych ludzi na świecie w swoich dyscyplinach, w swojej kategorii jest naprawdę czymś niesamowitym przeżyciem. I ja może tak powiem, no, na co dzień nie interesuję się tego typu sportem, ale te emocje tam na żywo oddziałują niesamowicie i będę to pamiętał na pewno długo, długo, jak to wszystko tutaj oddziaływało i chyba, Andrzeju, ty też tak miałeś, nie?
No zdecydowanie, bo 15 tysięcy osób mieściło się na tym spektaklu i to coś niesamowitego, kiedy emocje tam wrzały, jak ludzie kibicowali swoim wybrańcom. Mieliśmy okazję oglądać polski występ, no i też bicie rekordu świata. To też jest też niesamowite, że cały czas jednak ludzie doskonalą te praktyki, te umiejętności i potrafią pobijać te rekordy, no w zasadzie w ustalonych zasadach.
No, więc taka szybka relacja tutaj z Paryża, bo tutaj już widzę, że już nasz samolot, <laughs> chyba gate jest otwarty, więc za chwilę będziemy musieli już tam biec. Słuchajcie, no Paryż, myślę, że każdy, kto był, to wie, jakie to jest urokliwe miasto. Też udało nam się z rowerów tutaj szybciutko zobaczyć. Oczywiście Olimpiada nie sprzyja zwiedzaniu tego typu miast, ponieważ no wiadomo, ta cała impreza sportowa rozgrywa się w tych najważniejszych miejscach i no, jest to wszystko siatkowane, utrudniona jest komunikacja, ale to, co można było zobaczyć, to wieżę Eiffla zobaczyliśmy, odhaczyliśmy, więc no, naprawdę bardzo fajnie. No i samo lotnisko Charlesa de Gaulle'a, na którym się znajdujemy się, też niesamowita architektura. W naszej tutaj prywatnej ocenie to jest taki świat, ścisła czołówka architektury tego typu obiektach. Myślę, że też możemy o tym zrobić odcinek. Ja tylko powiem, że chapeau bas, tak po francusku, <laughs> za ten żelbet, który tutaj jest wylany, już kichać ten ślad węglowy, który to niósł, bo po prostu tak to jest tutaj no, zrobione, że warto, warto.
Że warto.
Tak, to się nie opłaca, ale warto, <laughs> więc tak, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Naprawdę ciekawa architektura i na kolejny odcinek może zrobimy naszą subiektywną ocenę lotnisk na świecie. No, ale to po Singapurze.
Panie tak.
<laughs> Tak. Dobrze, to słuchajcie, to na dzisiaj w naszym odcinku na tyle. Czekamy na wasze komentarze. Widzimy się już w kolejnym odcinku.
No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!
Dlatego dzięki olimpiadzie, nie?
Te włosy tu mam dobrze?
Tak.
Dobra, to jedziemy. Jeszcze raz.